Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj zrobimy sobie trochę summonów w The Seven Deadly Sins na nowym banerze Ragnarokowym z Jourmungand, nowej postaci, która wywróci naprawdę do góry nogami. Dużo łatwiejszy będzie jeden z najcięższych eventów w grze Demonic Beast Battle Eikthyrnir, kolejna super nazwa, naprawdę mają pomysły do nich. Chodzi o tego jelonka, którego już kiedyś pokazywałem filmik z dwóch pierwszych etapów, go opisywałem też, jak przejść, dokładną taktykę. No i z nią to będzie dużo łatwiejsze, ponieważ ona po prostu zwiększa kolosalnie statystyki podstawowe wszystkim postaciom walczącym na tym bossie i po prostu można go dużo łatwiej przejść. I to jest postać, która no dużo, dużo bardziej ożywi tą grę według mnie niż to wszystko, co się działo podczas drugiej rocznicy. Nie przedłużając, zacznę robić summonki, ponieważ na drugą rocznicę bardzo dużo osób narzeka i nie wiem czemu. Oczywiście nie była jakaś świetna, poza tym te rocznice globalnej wersji, czyli tą, co gramy, ja gram, przeważnie są słabsze, ponieważ to jest takie, jakby główna to jest japońska i no tak jest, po prostu ze względu na to, że na globalnym serwerze z półrocznej różnicy pomiędzy japońskim serwerem a tym skrócili do 2 tygodni, no to muszą jakoś tak te banery no tak nadrobić. Dobra, tu nic nie będzie, skipujemy. No i właśnie, druga rocznica wiele osób była według wielu osób słaba, baner był fajny, może ta Diane nowa nie jest aż tak według mnie potrzebna, ale jest dobrą postacią. Baner też był dobry, bo były poprzednie wszystkie festiwalowe postacie, The One czy Ban, co King chyba też był, co mogło wam dużo pomóc, a to, co teraz widzicie, tą nową postać, to megellda, to jest coś, co było też dla mnie bardzo potrzebne i głównie ze względu na nią summonowałem. To jest coś podobnego jak ta nowa, ta, <clears throat> nie wiem, ta postać, nie wiem nawet jak ją nazwać, główna, która wyszła. Megellda jest super postacią na też Demonic Beast Battle, ale na tego Birda, na ptaka. Jak ona wyszła, to też na początku był podobny baner jak ten, to aż tak ludzie nie summonowali, no bo wydawała się jak najbardziej fajna i na tego bossa, wow. Ale nie było takiej, nie było aż tak wow, jak się wydawać by mogło. Ale potem jak wyszedł Meliodas, to oni bardzo fajnie się kombią i właśnie By the way, wylosowałem nową postać w 90 kamieniach, więcej nie robię. <laughs> No właśnie, ta megellda z Meliodasem, tym, gdzie on jest? Po prostu przechodzą bardzo łatwo ptaka, a ta nowa postać z czymkolwiek będzie łatwo przechodziła Jelonka. A Meliodas, o którym mówię, to jest ten Traitor. Także wow. Mega fart. Na Megaldę polowałem już pod innymi banerami i nigdy mi się to nie udało jej wylosować. Na początku na nią nie summonowałem, dopiero jak zobaczyłem, jak inni sobie nią świetnie radzą, to postanowiłem, że będę robił summony na tych banerach, gdzie ona jest. Przeważnie nie wypadała. No ale to teraz co zrobiłem summon, to też był kolejny powód, żeby na nią spróbować ją zdobyć. No teraz nie będę wam pokazywał tej walki, bo długo by to zajęło. Mogę wam pokazać jedynie drużyny, jakimi tutaj, no nie. Jak potwierdzę, to już będę miał nagrody. Niech będzie, że potwierdzę Jelonka. A tutaj wam pokażę drużynę. Tak wyglądała drużyna, którą grałem i udawało mi się przejść ten event. Zresztą to możecie też zobaczyć na filmikach, że jest i trzeci poziom tutaj na tym bossie zaliczony. Ale wymienię Megaldę, znaczy Brunhild na Megeldę. I ona, jeżeli mamy full, pełne zdrowie, to dodaje nam wszystkie podstawowe statystyki na 5 tur o 8%, przez co Meliodas będzie tu po prostu koksem, naprawdę. I wydaje mi się, że nawet zamiast Gowthera śmiało będę mógł tutaj dać Dewan Escanora, żeby to dużo łatwiej, szybciej przechodzić. Może nawet Margaret, no może Margaret nie, ale będzie już można tutaj śmiało troszeczkę inaczej pokombinować. Natomiast na drugim, na tym jelonku, to już tak wyglądała moja podstawowa drużyna i jest fajna, ale tak jak mówię, na pierwsze dwa poziomy i to też trzeba mieć farta, żeby dochodziły ładnie karty. A teraz śmiało mogę wymienić tego Kinga na nową postać. Ona też już do tankowania nie będzie potrzebna, ale może być, dlatego może coś innego czerwonego wybiorę z atakowaniem. Pamiętajcie, głównie tutaj jest najważniejsza sprawa, by mieć trzy kolory: czerwony, niebieski i zielony. Najlepiej coś, co atakuje, ponieważ no, na drugim i czwartym etapie walki przeważnie trzeba atakować z dobrą kolejnością typów, czyli czerwony, niebieski, zielony, czy jakkolwiek to tam jest, w jakiej kolejności. Prawy górny róg macie tą kolejność, że no jak niebieski jest dobry na czerwony, no to atakujecie po kolei. Tam będzie też zaznaczone, to zresztą opisywałem w filmiku opowiadający o tych bossach. Poza tym dużo się nie dzieje, mamy kontynuację Ragnarok Story, to też sobie możecie przejść, zawsze dodatkowe nagrody. Mamy bingo, czyli też jakieś summonowanie, jednak jest też słaby dosyć boss, on mi się bardzo nie podoba, krokodyl. Ja już grałem go dzisiaj, więc nie pokażę wam, ale jeżeli chodzi o taktykę na niego, to jest taka, że jeżeli macie Kyo, czyli postać z kolaboracji, czyli raczej limited, taka bardziej, może wielu z was jej nie mieć, no to bez problemu jakby nabijecie Ignite na tym przeciwniku i on po dwóch, trzech turach się zamieni na łatwiejszą wersję, bo na początku nie możecie mu zadawać obrażeń, tylko możecie nakładać Ignite i bić po jeden. A jeżeli nie macie Kyo i nie macie nic, co daje Ignite, czyli tu sobie możecie zdać Search, Attack, Debuff Effect i gdzieś tu Ignite, tylko że tych Ignite'ów musi być 7 czy 8, także to jest naprawdę dużo i tymi wszystkimi innymi postaciami to jest mało wykonalne, chyba że na przykład Monospitem jeszcze plus Meliodas, ale to jest mało korzystne. No i dlatego po prostu polecam wam grać poziom normal albo hard. Naprawdę po prostu trochę mniejsze nagrody, więcej razy trzeba będzie przejść, ale dacie radę. Challenge eventy, no to i tak to jest w zależności od ilości przejść. Shop, no to te podstawowe rzeczy na pewno kupicie. No reszta też jest na przykład super coiny w dobrej cenie, więc warto to jakoś tam wyfarmić, ale wydaje mi się, że nawet na poziomie easy nie powinno być z tym wielkiego problemu. I granie cokolwiek, żeby, znaczy tak, Forget Soul Grass Boss Battle i Event Boss Battle daje nam tikety na ten bingo, który widzieliście. Także to są takie rzeczy, które się dzieją. Nie ma tak dużo i to jest też fajne, bo przez nową postać możecie się skupić na Demon Beast Battle, zobaczyć, do czego jest zdolna, a nie tylko brnąć w jakieś nowe, żmudne evenciki. Chociaż ten krokodyl jest naprawdę słaby. Tyle na dziś. Mi się bardzo szybko udało wylosować. Życzę Wam powodzenia. Nie jest to postać, która będzie na PvP wszędzie użyteczna i w ogóle jest tylko w tym jednym miejscu, ale wydaje mi się, że na ten moment ona i megellda zmienia bardzo tego bossa. Ten boss jest potrzebny do farmienia Holy Reliktów na ten moment. Jest to najprostszy, najważniejszy postać, te dwie postacie, także warto summonować nawet tych 600 kamieni, szczególnie dla wszystkich. Tyle na dziś, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!